Cieszę się z tej nagrody, bo to jest dość duże uznanie. Od lat tradycją tej szkoły jest to, aby dbać o to, żeby rodzina była na pierwszym miejscu w pracy oświatowej, dydaktycznej i wychowawczej. Czynimy to razem właśnie z Radą Rodziców i wieloma organizacjami, które towarzyszą tej akcji. I cieszę się, że taka impreza jak właśnie Kaźmierska Pyrlandia, ale nie tylko, bo i festiwal tańca, który odbywa się w okresie letnim, towarzyszy właśnie zbieraniu tak licznej grupy rodzin, które znajdują tu miejsce na wypoczynek, na to, żeby znaleźć jakieś atrakcje pobytu. No i myślę, że ta nagroda, którą otrzymałem, jest tą nagrodą, która docenia wysiłki, ale nie tylko moje, bo wykonanie czegoś takiego to nie spada na jedną osobę, akurat dyrektora szkoły, ale szczególnie spada na osoby, które współpracują z dyrektorem. Dlatego tutaj mogę chylić czoło w kierunku grona pedagogicznego Szkoły Podstawowej w Kaźmierzu, Rady Rodziców tej szkoły, no i wielu osób i sponsorów, którzy wspierają różne akcje, a w szczególności właśnie akcje Postaw na Rodzinę.